Dzień Ziemi to największe święto ekologiczne na świecie. Zostało utworzone ponad 50 lat temu. Jest obchodzone w ponad 190 krajach. Powstało po to, aby budować w społeczeństwach świadomość ekologiczną. Jako firma, której idea zrównoważonego rozwoju jest bardzo bliska, postanowiliśmy się włączyć czynnie, a w jaki sposób, to za chwilę się przekonacie. Zapraszam wszystkich serdecznie na świat.